Witam was wszystkim w pierwszym, tak, nie w pierwszym, tylko takim już w poradniku, jak zrobić swój serwer Hamachi na przykład do Terrarii. To tak, mamy tutaj Hamachi, link dam w opisie do tej Hamachi. I tak, wchodzimy w sieć, klikamy utwórz nową sieć i tutaj wpisujemy ID sieci, na przykład Terraria 225565 na przykład. Hasło na przykład raz, 2, 3. Teraz klikamy i mamy własną sieć. Tutaj ktoś może dochodzić, grać z kimś. Jak mamy sieć, to możemy zmalizować. I teraz odpalamy takie coś jak Terraria Server. Do tego też będzie link w opisie. Odpalamy. I teraz mamy, tak, jest, mamy, to są wszystkie nasze światy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. To są światy, które będziecie mieć. Maksymalnie chyba jest 5. I na przykład ja chcę świat drugi. No to klikamy 2, Enter. I teraz ile chcecie maksymalnie ludzi na tym serwerze było. Maksymalnie można mieć 8. No to na przykład klikamy 6, Enter. Server port. Najlepiej klikać 4 siódemki, to jest najprostszy port. I na przykład hasło serwera. Może być jakie chcecie. Ja tam lubię raz, 2, 3. Ten serwer się właśnie ładuje, jak widzicie. I jest. Tutaj możecie wpisać help. Macie komendy, jakie możecie mieć. To są te komendy. To możecie też zminimalizować. Teraz włączamy Terrarię.